Czy kiedykolwiek czułaś, że może czeka na ciebie coś większego? Ciche wezwanie, niepokój, który towarzyszy ci nawet w najzwyklejszych dniach. Być może, nie zdając sobie z tego sprawy, należysz do kobiet wybranych przez Boga do specjalnej misji. Dzisiaj porozmawiamy o czymś głębokim, tajemniczym, a jednocześnie bardzo intymnym. O duchowych znakach ujawnionych przez Ojciec Pio, jednego z najbardziej niezwykłych świętych Kościoła katolickiego, które mogą wskazywać, że zostałaś wybrana przez Boga. Co najbardziej imponujące, wiele z tych znaków jest cichych, ukrytych nawet przed nami samymi. W tym filmie odkryjesz pięć sekretnych znaków duchowych, które mogą być obecne w twoim życiu, a ty nawet o tym nie wiesz. Znaki te nie są widoczne dla świata, ale są wyraźnymi dowodami w świecie duchowym, że Bóg działa w tobie. Jeśli masz wątpliwości co do swojego celu, powołania, jeśli chcesz zrozumieć, dlaczego pewne rzeczy ci się przytrafiają, a nawet dlaczego wszystko odczuwasz tak intensywnie, ta treść została stworzona specjalnie dla ciebie. Ojciec Pio, człowiek głęboko związany z sercem Boga, pozostawił nam potężne nauki. Dzisiaj wspólnie przejdziemy przez te objawienia, które mogą zmienić sposób, w jaki postrzegasz samą siebie. Zanim zagłębimy się w znaki duchowe, należy zrozumieć, skąd pochodzą te objawienia. Kim był Ojciec Pio? I dlaczego tak wiele osób na całym świecie wierzy, że posiadał on tak głębokie dary duchowe? Ojciec Pio z Pietrelciny był włoskim zakonnikiem, kapucynem kanonizowanym przez Kościół katolicki w dwa tysiące drugim roku. Urodzony w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku, prowadził życie naznaczone modlitwą, cierpieniem i całkowitym oddaniem Bogu. Najbardziej uderzające w jego historii są niezwykłe dary mistyczne, które otrzymał. Czytanie dusz, bilokacja, uzdrawianie duchowe i stygmaty Chrystusa, widoczne rany, które nosił przez ponad pięćdziesiąt lat. Jednak bardziej niż zjawiska mistyczne, Ojciec Pio był człowiekiem głęboko związanym z cierpieniem innych. Spędzał godziny wysłuchując spowiedzi, udzielając porad i modląc się żarliwie za udręczone dusze. Wierzył, że Bóg wybiera zwykłych ludzi do wykonywania niezwykłych misji, a wielu z nich nie miało pojęcia, co noszą w sobie. Jego objawienia nie zostały spisane jako uporządkowane proroctwa, ale wynikały z jego duchowych wskazówek i rozmów z wiernymi. Wiele relacji mówi, że rozpoznawał on z niezwykłą wrażliwością te wybrane dusze, zwłaszcza wśród kobiet, które zwracały się do niego w poszukiwaniu wskazówek.
Znak jeden. Niezwykła wrażliwość duchowa. Pierwszy znak ujawniony przez ojciec Pio u kobiet wybranych przez Boga jest czymś głębokim, ale często pomijanym, niezwykłą wrażliwością duchową. Być może zdarzyło ci się wzruszyć podczas mszy, poczuć niewytłumaczalny dreszcz podczas słuchania muzyki uwielbienia lub płakać w ciszy podczas modlitwy w domu. Być może po wejściu do kościoła twoje serce uspokaja się w sposób, którego nie potrafisz wyjaśnić. Te chwile są nie tylko emocjonalne, są duchowe. Kobiety wybrane przez Boga mają wrażliwość wykraczającą poza racjonalność. Dostrzegają obecność Boga w szczegółach, w ciszy, w naturze, w oczach dziecka lub w cierpieniu bliźniego. Czują dyskomfort, słysząc bluźnierstwa lub będąc świadkami niesprawiedliwości. Poruszają je rzeczy, które inni ignorują. Dzieje się tak, ponieważ ich serca są już dostrojone do czegoś większego. Ojciec Pio miał na to mocne określenie. Mówił, że niektóre dusze odczuwają wibracje nieba, nawet gdy chodzą po ziemi. Ta wrażliwość jest darem, a nie słabością. Wiele kobiet próbuje zahartować swoje serca, aby nie wydawać się delikatnymi, ale ta duchowa łagodność jest w rzeczywistości znakiem wybrania. Oczywiście sama wrażliwość nie wystarczy, trzeba ją pielęgnować. Dlatego jeśli identyfikujesz się z tą cechą, nie ignoruj jej. Pielęgnuj ten dar poprzez chwilę ciszy, czytanie Słowa Bożego, modlitwę różańcową i adorację. Im bardziej łączysz się z sakrum, tym bardziej stajesz się wrażliwa na głos Boga. Nie bez powodu tak wiele świętych kobiet było postrzeganych jako kruche w oczach świata, ale bardzo silne w oczach nieba. Ta duchowa wrażliwość jest jak wewnętrzna antena i być może Bóg dostraja cię do czegoś, co wykracza daleko poza to, co sobie wyobrażasz. Znak dwóch. Głęboka i naturalna miłość do cierpiących. Drugim znakiem obecnym u kobiet wybranych przez Boga, zgodnie z duchowymi objawieniami Ojciec Pio, jest głęboka i naturalna miłość do cierpiących. Te kobiety nie tylko wzruszają się bólem innych, one działają. Wstają, podchodzą, przyjmują, słuchają, obejmują. Nawet gdy nie mają środków, oferują swoją obecność, swój czas, swoje słuchanie. Często są tymi, których wszyscy szukają, gdy znajdują się w kryzysie, ponieważ wiedzą, że tam znajdą szczere przyjęcie i współczucie. Ta miłość do cierpiących nie jest wymuszona. Wyrasta z głębi serca, jakby była przedłużeniem samej duszy. I tu tkwi tajemnica. Wiele z tych kobiet nawet nie zdaje sobie sprawy, że korzystają z duchowego daru.
Dla nich wydaje się to czymś naturalnym, ale właśnie w tym tkwi znak. To Duch Święty działa z taką swobodą, że to, co dla wielu byłoby wysiłkiem, dla nich jest spontaniczną skłonnością. Ojciec Pio mawiał, że dusze wybrane przez Boga mają serca, które krwawią wraz z sercami płaczącymi. Postrzegał tę empatię jako cechę charakterystyczną duchowego macierzyństwa. Powołanie do rodzenia życia tam, gdzie panuje rozpacz, doniesienia pocieszenia tam, gdzie istnieje tylko ból. Nie chodzi tu tylko o ludzką solidarność. Jest to miłość, która pociesza obecnością Boga, podnosi zranioną duszę i prowadzi ją do nadziei. Dlatego tak wiele kobiet wybranych przez Boga znajduje się pozornie przez przypadek w sytuacjach, w których muszą pocieszać kogoś, nawet nie wiedząc jak. I w jakiś sposób im się to udaje. Znak trzy. Pociąg do życia w bliskości z Bogiem trzecim, znakiem duchowym u kobiet wybranych przez Boga, zgodnie z duchową wizją Ojciec Pio, jest pragnienie bycia blisko Niego. Znak ten może pojawić się już wcześnie lub stopniowo w trakcie codziennej rutyny, ale kiedy się pojawia, jest nie do pomylenia. Jest to uczucie, że samotność z Bogiem jest najbezpieczniejszym miejscem na świecie. Często pragnienie to nie towarzyszy wielkim objawieniom lub wizjom. Wręcz przeciwnie, może narodzić się w ciszy, niepokoju, a nawet w niezadowoleniu z powierzchowności świata. Ojciec Pio mawiał, że kto został powołany przez Boga, nawet nie rozumiejąc tego, tęskni za Nim, nawet jeśli nigdy Go nie widział. Ta duchowa tęsknota jest wyraźną oznaką poświęconego serca. Kobiety z tym znakiem czują, że modlitwy wykraczają poza słowa. Nawet gdy nie potrafią się wyrazić, wiedzą, że Bóg je słyszy. I nawet gdy nic nie czują, wciąż wracają do Niego. Nie z obowiązku, ale z miłości, ponieważ bycie z Bogiem stało się potrzebą. Ważne jest, aby zrozumieć, że tego rodzaju pociąg nie oznacza duchowej doskonałości. Wręcz przeciwnie. Kobiety te często czują się niegodne, słabe, grzeszne. Ale jest to również odzwierciedleniem ich intymności. Im bliżej są Boga, tym bardziej zdają sobie sprawę ze swojej zależności od Niego. Jeśli odczuwasz rosnące pragnienie modlitwy, zanurzenia się w Słowie, przebywania z Jezusem w Najświętszym Sakramencie lub po prostu wyciszenia świata, aby usłyszeć Jego głos, może to być wyraźnym znakiem duchowego powołania. Znak czwarty. Doświadczenia cierpienia o znaczeniu odkupieńczym.
Czwarty znak ujawniony przez ojciec Pio jest prawdopodobnie najtrudniejszy do rozpoznania i zaakceptowania. Cierpienie przeżywane w sensie odkupieńczym. Ojciec Pio, który jak niewielu innych doświadczył cierpienia fizycznego i duchowego, nauczał, że Bóg pozwala na pewne cierpienia w wybranych duszach, ponieważ ufa im, że przekształcą ból w wstawiennictwo, ofiarę, odkupienie. Wydaje się to trudne, ale jest to głęboko chrześcijańska tajemnica – uczestniczyć w krzyżu Chrystusa, aby rodzić życie w innych. Jeśli kiedykolwiek zmagałeś się z burzami, które wydawały się większe niż twoja siła, ale mimo to kontynuowałeś, nawet nie rozumiejąc, nawet w milczeniu, wiedz, że nie jest to oznaka porzucenia. Jest to oznaka boskiego zaufania. Bóg nie zsyła cierpienia, ale pozwala, aby pewne bóle kształtowały silne dusze, zdolne do wspierania innych własnym świadectwem. Dlatego tak wiele kobiet powołanych przez Boga ma historie naznaczone walką, pokonywaniem trudności i wiarą w ciemności. Zostały one wykute w ogniu bólu, ale niosą ze sobą pokój, którego nikt nie potrafi wyjaśnić. Ojciec Pio mawiał: cierpienie znoszone z wiarą staje się światłem dla innych. Jeśli przeżyłeś coś, co prawie cię złamało, ale mimo to twoje serce nadal wierzy, nawet jeśli jest słabe, przeżywasz rzadki rodzaj duchowości, ofiarowania. Nie chodzi o cierpienie dla samego cierpienia, ale o połączenie swojego bólu z bólem Chrystusa i pozwolenie, aby przyniósł on niewidzialne, wieczne owoce. Jest to cichy, ale bardzo potężny znak. A jeśli nosisz otwarte rany, ale nadal wierzysz w miłość Boga, już teraz, nie wiedząc o tym, dotykasz wieczności opuszkami palców. Znak pięć. Niemilczące wewnętrzne powołanie. Piątym i ostatnim znakiem, być może najbardziej oczywistym ze wszystkich, jest niemilczące wewnętrzne powołanie. Czujesz, że zostałaś stworzona do czegoś większego, nawet nie wiedząc dokładnie do czego. Czy w twoim wnętrzu słyszysz głos, delikatny, ale uporczywy, który popycha cię do działania, do pójścia dalej, do głębszego oddania się? Nie jest to zwykła myśl. To potężny znak duchowy. Kobiety wybrane przez Boga często noszą w sobie tę niepokojącą myśl. Żyją zgodnie ze swoją rutyną, ale zawsze mają poczucie niedokończonej misji. To tak, jakby serce mówiło: urodziłaś się do czegoś, co jeszcze się nie zaczęło. Ojciec Pio mawiał, że dusze powołane przez Boga najpierw słyszą wewnętrzną ciszę, zanim wszystko ujawni się na zewnątrz. Tak właśnie jest. To powołanie nie przychodzi wraz ze światłami, cudami czy słyszalnymi głosami.
Ujawnia się poprzez niepokój związany z prowadzeniem zwyczajnego życia. Dusza woła o cel, a Bóg słucha. To wezwanie może przyjść jako chęć służenia w parafii, pomagania osobom bezdomnym, wstawiania się za innymi duszami, opieki nad porzuconymi dziećmi lub po prostu poświęcania więcej czasu na modlitwę. Nie ma znaczenia forma, liczy się impuls, ponieważ ten impuls nie pochodzi od ciebie, pochodzi od Boga. Wiele kobiet ignoruje to wezwanie z powodu strachu, niepewności, porównań lub braku wsparcia. Ale ignorowanie nie ucisza, powraca, ściska, nalega, ponieważ Bóg, kiedy wzywa, nie poddaje się. Im bardziej zbliżasz się do Niego, tym jaśniejsza staje się ta misja. Jeśli rozpoznajesz siebie w tych słowach, nie zwlekaj dłużej. Odpowiedz na wezwanie z wiarą. Zacznij tam, gdzie jesteś, z tym, co masz. Proś Ducha Świętego o jasność, odwagę i wskazówki. Bóg nie wybiera tych, które są najlepiej przygotowane. Przygotowuje te, które wybiera.